No, Samsung, <clears throat> Żywiec. Trochę zamarzło, ale temperatura teraz jest paskudna dla pomp ciepła, bo jest chyba +1. Wilgoci całe mnóstwo. Cała jednostka się, pokażę to z drugiej strony, bo to lepiej widać. No już tak będzie widać, jak ładnie paruje. No, defrost się zaczął, nie wiem, jakieś 30 sekund, może minutę wcześniej niż zacząłem nagrywać. Od góry już się robi rozmrożone. Teraz spróbuję pokazać na sterowniku, jak to wygląda teraz. Na sterowniku tutaj te temperatury są troszkę inne. No widzicie, wylot wody z pompy jest 23. Przed chwilą było niecałe 30. Także tutaj jest inna praca. Tu na liczniku 2 lata z tego co kojarzę pracy pompy mamy 8400 kWh. No, już całość się tutaj ładnie wodą pokryła. Kap, kap, kap. Wszystko ścieka. Tu kapie równo. Ach, troszeczkę. Kapie sobie tam, potem to się tam zlewa do drenów.
Zaraz się odpali. Czy defrost, nie wiem, około 4 minut, może 4,5 minuty. Woda też już nam przestaje cieknąć. Jeszcze jakaś resztka. Tutaj inwestor już dostał reprymendę, żeby sobie ogarnął ten odpływ. Obiecał, że to zrobi. Z całej pompy paruje. No, tak prawie jakby się zapaliło, ale nie wszystko pod kontrolą. Jest ok. No i do roboty. Także tak mniej więcej wygląda defrost w pompie Samsung EHS Split 9 kW. Powiem wam, że cichutka pompa. Taki przyjemny dźwięk.